Proszę Boga o coś, a On tego nie robi, to mnie to frustruje. Dlatego przestałem prosić.
Przeżyj to sobie, dorośniesz, zrozumiesz, dlaczego tego nie zrobiłem. Ale teraz nie dostaniesz tego i możesz nawet mnie nie lubić, a i tak nie dostaniesz, bo czyjaś swoje prawa ma, jak śpiewał Krawczyk.
Żeby...
Kichnąłbym, to by was tu zabijał, nie? Wy sobie nie, nie wbijajcie do głowy małe człowieczki, że wy tutaj teraz zrobicie coś, nad czym ja straciłem panowanie. Mam taką obawę, czy kiedykolwiek ktokolwiek mnie wyniesie na ołtarze. No jeden byłby plus, żeby byłoby dużo relikwii. To jest trochę jak to ukryte życie Jezusa, o którym kiedyś rozmawialiśmy, nie? Że czasami może wrócił późno do domu, <laughs> matka mówi, gdzie byłeś? Błędy są wpisane też w proces uczenia. Ćwiczenie ci zadałem. Wykonaj ćwiczenie, jak trener, nie? Wykonaj ćwiczenie. Ale czy to coś da? Co cię to obchodzi? Marek jest fajny.
Cieszę się, że takie masz.
Aczkolwiek mnie wykańcza. To jest pewne info.
Daj spokój.
Tylko dlatego, że go lubię, w ogóle jeszcze z nim się spotykam.
Bardzo się cieszę. Myślę, że dzięki tej serii będziemy się lubić jeszcze bardziej. Czekaj.
To znaczy w momencie, kiedy się zakończy.
<laughs> Dobrze, oby trwała jak najdłużej. Tego życzę i sobie, i tobie. Dzisiejszą niedzielę przyćmiewa uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Dlatego mamy czytania z uroczystości, a nie, a nie z niedzieli, więc z racji tego, że ja zaczynałem tydzień temu, dzisiaj ty dawaj pierwszy.
Pierwsza rzecz to taka, że kiedy mamy jakąś uroczystość, to często jest tak, że czytania są dobierane do uroczystości, czyli nie idą takim ciągiem według pewnego porządku, który czytamy w ogóle Pismo Święte w takim systemie trzyletnim podczas liturgii, tylko dobierane są po to, żeby przez Słowo Boże uwypuklić daną uroczystość, nie? A to jest w ogóle też samo w sobie takie bardzo piękne, nie? Jak czasami, bo co innego jak są postacie, które są w Słowie Bożym, na przykład jak Piotr i Paweł, a są czasami jakieś postacie, które jakichś świętych późniejszych, na przykład święty Franciszek, nie?
Mhm. Nie ma. No tak.
Ale on jest wyjaśniony przez Słowo Boże. To, to jest genialne, nie? Ja bym ciekawy jestem, ja, ja, ja bym bardzo ciekawy był, yy, no, no, mam taką obawę, czy kiedykolwiek ktokolwiek mnie wyniesie na ołtarze, no to może to nie chcę, żeby jakoś, jakoś pysznie, nie?
Pan Bóg go wyjaśnił, jak to dzisiaj mówią. Daj ci Boże.
No jeden byłby plus, żeby byłoby dużo relikwii, ale, ale nie chcę być tu za bardzo pyszny, ale jestem, najbardziej zainteresowany jestem, jakie by czytałem dobrano, nie? Czy jak, jak podsumowano by moje życie?
Ja już mam obrazek na wypadek, gdybym był beatyfikowany.
Jak, jak, tak, bierzcie i jedzcie, ale nie.
Nie! Mam takie, wiesz, e, zdjęcie ze śmigłowcem Topru <laughs> razem z moim bratem. Ja siedzę z przodu, mój brat wychyla się tam z tego, e, prawda, wyjścia z tyłu i tak się śmieje, że jak być może będziemy kiedyś beatyfikowani, to już jest gotowy obrazek.
<laughs> To pięknie. No, więc to by było ciekawe, jak, jak, jak można y, życie człowieka opisać przez Słowo Boże, nie? To jest tak fantastyczne.
Mhm.
No i oczywiście mamy tutaj tak, Ewangelię, to myśmy już rozmawiali na ten temat, bo to jest Ewangelia Cezara Filipowa. Kim jestem, a, a wy, tak, a wy za kogo mnie uważacie?
Tak. No, mówiliśmy tydzień temu.
Kim jest dla nas Jezus? E, natomiast mi się wydaje, że Te y, pozostałe czytania, mówiące najpierw o, o, o tym, jak został Piotr uratowany, a potem Paweł y, mówi o tym, y, że, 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 że bierze udział w zawodach. Właśnie to, to, to zdanie mnie najbardziej jakoś tak dotyka, że on ma...
Bo tydzień temu sam tutaj byłeś w blokach i nie mogłeś się doczekać startu.
Tak, startowałem.
<laughs>
<laughs> To jest, nie wiem, czy to jako jedyny sport, jaki mam. Nie żartuję. Ale ym,
Pamiętam, że graliśmy w piłkę, jak byłem jeszcze w seminarium.
dopóki nie połknąłem, <laughs> to graliśmy.
Chodziłeś z nami na salę.
Potem połknąłem i nie ma czym grać. Nie, y, chcę powiedzieć o tym, że ten, ten, y, ten obraz zawodów jest świetny. Życie jako zawody, nie? Y, zawody sportowe. I teraz oczywiście musimy wziąć takiego sportowca, jakiegoś z krwi i kości i wyobrazić sobie, bo najwięcej u sportowców widzimy owoc, a nie widzimy tego, ile ten owoc kosztuje pracy, żeby, żeby taki był, nie? Więc widzimy zawody konkretne i coś się uda, coś się nie uda. Dla sportowca, który trenuje ileś lat, a potem nagle zajmuje, wiesz, czwarte miejsce czy któreś, to jest naprawdę du- du- duża, z jednej strony porażka, z drugiej strony sukces, bo jest czwarty na przykład na świecie, albo czwarty w Europie, albo coś tam, nie?
Mhm. Ale nie o to chodziło.
Ale nie o to chodziło, więc on, każdy sport ma ambicję być pierwszym, nie? A z drugiej strony czasami jest też tak, że po czasie doceni to, że ma też czwarte miejsce, nie? Natomiast najgorsi są kibice. To są ludzie, <laughs> którzy potrzebują ruchu tak jak ja, ale siedzą i grono eksperckie, nie? A mógł bardziej, a mógł coś tam, nie? Nie wie, facet wykonał pracę, ile przełamał swoich ograniczeń. <laughs> Nie? To jest najgorsze. No i właśnie w zawodach jest najpiękniejsze to, co, to, co nie widać. Czyli cały ten wysiłek, który ten człowiek pokonuje. To jest tak, to jest ukryte, ale to jest tak piękne. To jest tak jak to ukryte życie Jezusa, o którym kiedyś rozmawialiśmy, nie? Że jest około tam, załóżmy licząc, około osiemnastu lat życia ukrytego Jezusa, w którym on żyje, tworzy się jego charakter. Niejednokrotnie może bywa jakiś tam, jakaś, jakaś korekta, nie?
Dorasta.
Ze strony Józefa czy Maryi, nie?
Mhm.
Z drugiej strony chodzi do jakiejś szkoły rabinackiej, być może pomaga Józefowi, pewnie pomaga Józefowi, nie? W jakichś pracach, uczy się, wychodzi. Czasami może wrócił późno do domu, <laughs> matka mówi, gdzie byłeś, nie? Więc to takie codzienne życie, nasza codzienność. I on, i on to przeżywa i to go wszystko kształtuje. I on tam uczy się właśnie, jak... jak
Myślisz, że Matka Boża popatrzyła na zegarek?
e, no nie wiem właśnie, no ale jakiś, jakoś czas mierzyli, nie?
<laughs> Jakoś to zmierzyli.
<laughs> Może klepsydrą, nie wiem.
Ciekawe swoją drogą jak.
Może klepsydrą, nie wiem. No. W każdym razie <laughs> nie mam pojęcia.
Wychodzisz na trzy klepsydry z domu.
W każdym razie to jest to, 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 to co jest ukryte, czasami jest bardzo, bardzo piękne.
Mhm.
I może dobrze, że ono jest trochę ukryte, <laughs> żeby tego nie, nie, nie wyświetlać. Czasami są takie, takie dokumenty, które pokazują człowieka, który jest w wysiłku, który ile razy jest w rezygnacji, ile razy pada po prostu, nie? Mówi, nie, dość mam tego, już rzucę to wszystko, nie mam już sił po prostu. Fizycznie i psychicznie nie mam już sił. A jednak za jakiś czas znów znajduje jakąś motywację, żeby przyjść znowu na tą salę treningową i znów podjąć ten wysiłek. Ja tak widzę życie Piotra i Pawła.
To, to są też, przy okazji są też dwa różne, dwa różne osobowości, dwa różne charaktery, nie? A jednocześnie ciekawe, że zestawiło ich razem w liturgii. Oczywiście tutaj jest cały temat, jak Kościół jest stary, jak teologię uprawia, tak jest temat yy, relacji urzędu do charyzmatu, nie? Tu Piotr reprezentujący urząd, charyzmat, to wszystko już zostało wyjaśnione, więc to nie jest, myślę, że yy, tak bardzo ciekawe, żeby to o tym mówić, prawda? Się jedno drugie uzupełnia i to jest okej, to żyje, yy, to żyje jak mąż i żona, czyli w jakiejś symbiozie. Każdy pozostaje sobą, a jednak żyje w symbiozie i w, w pewnych zależnościach i obdarowaniu wzajemnym. Więc to jedno drugiemu służy. Natomiast, natomiast jako, jako postacie, jako osoby, nie, są tak różne, mają swoje, swoją jakąś drogę duchową. No, Piotr był <laughs> zwykłym rybakiem, nie? Stał się papieżem, no. Dość, dość szybka kariera, nie? No ale droga druga, ale, ale bez studiów nie możesz być.
Chociaż droga długa, prawda? Z...
On miał jedno chyba z najlepszych studiów, bo ze względu na, na profesora, jego miał przez trzy lata, Jezusa Chrystusa. No i to były studia, w których no to nie było tak, że zawsze miał piątki, nie? Ewangelia Marka pod tym względem a propos jest bardzo piękna, ponieważ no nie ma tam chyba rozdziału, w którym nie byliby ci apostołowie korygowani. To jest tak piękne, kiedy widać Jezus, że już taki tak po ludzku mówi, jak długo mam was jeszcze znosić, panowie? Czy jak tak bardzo otępiałe są wasze umysły, no to nie jest głaskanie, no słuchaj, to nie jest głaskanie, nie?
Mhm.
<laughs> Goście, wiesz, widzieli rozmnożenie chleba, a potem płyną łodzią, nie? I mówią, mam jeden chleb, co zrobimy, nie? No przed chwilą mieliście ich niewiele więcej, nakarmiliście pięć tysięcy ludzi, nie? A teraz macie jeden chleb i co, co zrobimy? Mamy jeden chleb, gdzie tu kupimy, nie? Żabka zamknięta, gdzie kupimy chleb, kurczę. <laughs> To niepojęte to jest po prostu, nie? No i Jezus to widzi i, i mu czasami ręce opadają.
I nie wierzy.
I ręce mu opadają, <laughs> tak po ludzku chyba, nie?
<laughs> Mhm.
A jednak nie zraża się, nie zniechęca się i właśnie dlatego jest najlepszym nauczycielem. Nie, nie zniechęca się i ciągle ma większą ufność w nich, niż może sami oni <laughs> sami z siebie, nie? I tą zbieraninę, bo to jest taka naprawdę zbieranina ludzi, nieprzypadkowych, ale naprawdę bardzo różnych, bo jednak Jezus wiedział, kogo wybiera, nie? Kiedy wybierał, to wybierał świadomie. Więc nie jest to przypadkowa zbieranina, ale, ale też bardzo różni ludzie. I tak różni byli właśnie Piotr i Paweł. I Piotr ma taką drogę, gdzie z rybaka awansuje, ale dużo go, dużo, dużo go to kosztuje.
Od zera do bohatera.
I jego droga jest tak piękna, ponieważ jego droga pokazuje, w jaki sposób błędy są wpisane też w proces uczenia. To jest piękne naprawdę.
Lubię Pana Boga za to, że właśnie Daje nam prawo popełniać błędy i ogólnie mam taki wniosek mm, życiowy, że mm, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że Pan Bóg woli, ale ja rozumiem, że, że tak jest, że, że Bóg woli, żebym podjął decyzję samodzielną, być może nawet błędną, niż lepszą, ale w zależności od kogoś. Że lepiej jest, żebym się sam po prostu nauczył, żebym zrobił to, co po prostu płynie. Okej, nauczę się na własnych błędach, ale to będzie głęboko osadzone w nawiązaniu do tego, o czym mówiliśmy tydzień temu.
Mhm. Bo wydaje mi się, że w tej relacji z Bogiem, kiedy Bóg nas prowadzi, jest moment, kiedy my pytamy Boga, bo nie wiemy.
Mhm.
No i pytamy Go. Jakiś długi czas już idziemy za tym i, i, i uczymy się takiej uległości wobec Słowa, rozeznajemy, mamy do tego narzędzia, mamy Słowo Boże, nauczanie Kościoła, mamy w przypadku nas, mamy przełożonych, nie? W małżeństwie mamy żonę, męża, to nas koryguje świetnie, czy tam dzieci mają rodziców, nie? To jest wszystko okej. Więc mamy jakieś takie struktury, które nam pomagają rozeznać, ale jest moment, kiedy Bóg nie daje nam już światła do rozeznania, nie? Nie dlatego, że, że mu się skończyło rozeznanie, mówimy, a wywrócę ich, zobacz, podłożę im nogę. Nie. Tylko jest moment, kiedy Bóg mówi, jesteś już na tyle dojrzały, że jakąś, jakiś czas szedłeś za mną, szedłeś za mną, doceniam to, szanuję, a teraz pójdę tam, gdzie ty pójdziesz.
Spróbuj sam.
Jaki to jest poziom w ogóle, wiesz, przyjaźni, jaki to jest relacji. Boże, mnie to rozsadza mózg w ogóle, nie? Rozumiesz, że Bóg mówi, okej, szedłeś za mną tam, gdzie ja chciałem cię zaprowadzić, ja pójdę za tobą, gdzie teraz pójdziesz. To jest jeden z najpiękniejszych w ogóle fragmentów. piętnasty rozdział Jana, to y, trwajcie we mnie, jeżeli będziecie zachować moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości i tak dalej. Więc mówi o swojej zależności. Potem mówi, jestem, nazywa, nie nazywam sługami, tylko przyjaciółmi, a potem mówi, proście o cokolwiek chcecie, nie? Że On chce za nami iść, bo wie, że przez tą drogę, której szliśmy za Nim, On nas tak już ukształtował, wychował, że będziemy prosić o głupoty jakieś, nie?
Ukształtował. Mhm.
Tylko poprosimy o, o dobre rzeczy, nie? I on mówi, pójdę tam.
To a propos, wiesz co, tej prośby...
Przyjaźń swoje prawa ma, jak śpiewał Krawczyk. <laughs>
Dobrze. To a propos właśnie, wiesz co, tego, tego proszenia Pana Boga, bo dla mnie to Słowo Boże trochę dotyczy tych, tych próśb, tak bym powiedział, bo ja o tym wspominałem już tutaj parę tygodni temu, że, że ja mam problem z takim, wiesz, z tym, że proszę Boga o jakieś bezpośrednie działanie i bywa różnie z tymi Jego odpowiedziami i o tym jest dla mnie to dzisiejsze słowo, bo patrz, m- mówią tutaj w Ewangelii o Mesjaszu, nie? A propos tych korekt, o których mówiłeś, to, to Jezus wielokrotnie też musiał korygować apostołów pod tym względem, że oni myśleli, że jak nastanie Jego królestwo, to Rzymianie się wyniosą z Ziemi Świętej, będzie święty spokój, a on im mówił, że będzie trochę inaczej, nie? I, i to jest w ogóle takie, można by powiedzieć, trudne, że będzie inaczej do tego stopnia, że nawet, wiesz, jego zabili. To była po prostu porażka dla nich, bo oni się spodziewali, że on po prostu zrobi porządki.
To było radykalnie inaczej.
No było radykalnie inaczej. No a z drugiej strony pierwsze czytanie Mówi o, o takiej bardzo bezpośredniej ingerencji Pana Boga, że jest cztery oddziały żołnierzy po czterech po prostu żołnierzy, którzy pilnują Piotra uwięzionego w więzieniu. Jest anioł, który go po prostu trąca skrzydłem. Potem wychodzą tak jakby niezauważeni przez tych żołnierzy. Brama się otwiera przed nimi sama. Piotr głupieje, bo już sam nie wie, czy to jest po prostu prawda, czy, czy nieprawda. Dopiero potem przyszedł do zmysłów. No i dobra, jednak jest na wolności, bo Kościół się modlił za niego, nie? I ja mam problem z tym, jak to po prostu poukładać, yy, chociaż jakąś odpowiedź dla siebie już mam, nie? Że jak to jest z tym bezpośrednim działaniem Pana Boga, bo z drugiej strony każdy apostoł, tak jak święty Paweł mówi o tym dzisiaj w drugiej, w drugim czytaniu, swoje życie oprócz świętego Jana zakończył męczeńską śmiercią, nie?
Mhm.
Gdzie nie było Bożej interwencji, tylko były po prostu twarde realia męczeńskiej śmierci, pewnie w wielkim cierpieniu, nie? No i, i zastanawiam się, bo wiesz, dlaczego to jest dla mnie trudne? Bo w momencie, w którym czasami proszę Boga o coś, a On tego nie robi, to mnie to frustruje, <laughs> nie? Dlatego przestałem prosić. Ale uważam, <laughs> uważam, że to jest dobre. Wiesz dlaczego?
Nie mogę cię korygować przy ludziach.
<laughs> Możesz, pobawmy się, pobaw się w Pana Jezusa. Ale słuchaj, jak kiedyś odwiedziłem jeszcze Wandę Półtawską, jak tutaj żyła, to ona powiedziała taką rzecz dla mnie ważną, bo powiedziała, że Jan Paweł drugi żył w takim jakby wielkim zawierzeniu, mało prosił, a wiele dziękował.
Mhm.
Że jakby wiesz, kocham słowa z Ewangelii, gdzie Jezus mówi, Ojciec wie, czego wam potrzeba.
Tak.
I czasem są różne trudne rzeczy, ale staram się je przyjmować w jakimś po prostu zawierzeniu i, i wierzę, że Bóg jest, że ogarnia to wszystko o wiele lepiej i że te trudne rzeczy nie przeczą po prostu no, Jego dobroci i łaskawości, którą chce mi okazywać i którą mi okazuje, bo co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. Tylko czasem jest to napięcie między tym, o co prosimy, a tym, co dostajemy i jak Bóg działa, albo jak nas rozczarowuje też tym swoim działaniem lub niedziałaniem.
Mhm. Ja proszę czasami Pana Boga o coś, o rzeczy banalne.
No.
E, jedne z moich ulubionych próśb to jest, jak jadę do rodziców, e, to około dwudziestej jest bardzo ciężko zaparkować e, obok bloku. Teraz zbudowali jakiś tam market, więc jest trochę parkingu, ale za to robią na parkingu przed blokiem, robią kostkę, więc też nie ma za dużo miejsca. I kiedyś po prostu parkowałem gdzieś daleko, gdzieś tam koło szpitala i tak dalej. Od jakiegoś czasu po prostu przychodzę, jadę i, i proszę, Panie Jezu, proszę, abyś mi dał miejsce. Dla ciebie to nie jest jakiś problem, wiem, że to możesz robić. Czasami nawet będąc w takim, można powiedzieć, w takim momencie duchowo nie najlepszym, że tak powiem, tak delikatnie ujmę, <laughs> mówię, Panie Jezu, wiem, że nie jestem godzien, ale ostatecznie to nie ze względu na godność moją, że niegodność, tylko dlatego, że Ty jesteś dobry, możesz to zrobić. I powiem ci, Bóg jest tak precyzyjny, to nie da się tego, ja mówię to, żeby oddać chwałę Bogu, naprawdę teraz. To są ban- niby banały.
Raz jeden, raz jeden, chyba na początku, nie, właśnie na początku nie, pierwszy raz był na pewno tam, gdzie, no nie, sorry, sorry. Raz jeden to jeszcze nie wtedy chyba nie prosiłem Pana Boga, tylko jakoś mi się udało. No może też z jego, na pewno z jego pomocą, ale nie, ale nie, nie było prośby. Natomiast ile razy go prosiłem, teraz dostałem jedno i to samo miejsce.
Mhm.
I to było miejsce na wprost wejścia do bloku, czyli nie da się bliżej.
Tak? Sympatycznie.
To, to jest, to już tak z trzy, cztery razy się powtórzyło, nie? No to, <laughs> to jest masakra. Natomiast ja lubię prosić Boga, ale też rozumiem, kiedy Bóg nie odpowiada. Jakoś tak nie napinam się, jakby nie mam takich też jakichś super oczekiwań. Nie, jakbym, to nie jest tak, żebym nie wierzył, nie? Tylko właśnie idę w tym kierunku, to, o, o którym ty mówiłeś, nie? Że wiele razy to innym tłumaczę, więc...
Czyli jednak nie będziesz mnie korygował aż tak strasznie.
Nie, no nie, nie.
<laughs> O, to czekam.
Z innym czy rzeczą skoryguję. Ale i ja rozumiem to tak, że bo czasami innym też tłumaczę. Jak innym tłumaczę, to, za, to zawsze mi pomaga to, żeby do siebie też to odnieść. Jak już tłumaczysz innym, to już nie być taki, że innym będziesz tłumaczył, a sam inaczej, nie? Że mówię, że po prostu Bóg wie lepiej, no. <laughs> Bóg wie lepiej. Tak jak dziecko prosi rodzica o zabawkę, to nie zawsze to, co prosi, jest dla niego dobre i to znaczy, że zawsze rodzic musi spełnić obie, czy tą prośbę dziecka, nie? No chce się pobawić, nie wiem, no czym tam, no yy, gorącym żelazkiem, no i żaden normalny rodzic nie da gorącego żelazka dziecku, no sorry. I dziecko będzie płakać, uważa, że jest skrzywdzone i tak dalej, będzie tupać nogami, okej. Okay. Przeżyj to sobie, dorośniesz, zrozumiesz, dlaczego tego nie zrobiłem, nie? Ale teraz nie dostaniesz tego i możesz nawet mnie nie lubić, a i tak nie dostaniesz, bo ja troszczę się nie tylko o to, żebyś mnie lubił, tylko o to, żeby po prostu było dla ciebie dobro, nie? Bo w tym wyraża się moja miłość. Myślę, że Bóg tak samo gdzieś tam nie zawsze nam oddaje to, bo my widzimy, że to jest najlepsze dla nas tu i teraz, ale my to jesteśmy my. A Bóg widzi bardziej i mówi, to teraz nie będzie dobre. Nie?
Mhm.
Um, ja, ja widzę, bo powiedziałeś o tym, że, że, że co, nie było nic Bożego wtedy, kiedy, kiedy oddawali życie, no to tak byśmy powiedzieli, że co, Pan Jezus też nie było, nie było to Boże doświadczenie, kiedy on umiera na krzyżu?
Korekta. Nie, no mam na myśli po prostu to, że nie było takiej, wiesz, interwencji, że tu masz Piotra, którego Bóg w jakiś cudowny sposób wyciąga z więzienia.
Ja myślę, ja, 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 ja myślę, że ja właśnie tu, tu, tu uważam, że była mega interwencja Boża, tylko nie taka, jakbyśmy chcieli.
Mhm.
To była interwencja Boża. No ostatecznie, kiedy idziesz za Jezusem, no to byłoby fajnie, gdyby, gdyby naśladowanie Jezusa oznaczało, że chodzimy od Kany do Kany, nie? <laughs> No Jezus też tam był, nie?
No.
No to byłoby świetnie. Ale Jezus nie był tylko w Kanie.
No nie. Znaczy rozumiem, o co ci chodzi, bo wiesz, przychodzi mi teraz na myśl Maksymilian, prawda, i to, czego on dokonał, no to jest po prostu, wiesz, zawrót głowy.
Że i...
Zawrót głowy i ewidentnie to była Boża interwencja, ale jakby wykonana przez niego i jego to bardzo dużo kosztowało, nie?
No tak. Jasne. Ale kto nie powiedział, że przez nich też? Oni się ostatecznie zgodzili na to.
Mhm.
No mogli wyrzec się wiary i może by byli ocaleni, nie? A jednak zgodzili się na to. Tak samo jak Jezus mówi, Nikt mi nie zabiera życia. Co wy jesteście? Myślicie, że ja co, jestem bezradny? Żeby mi przybili do krzyża, to nic nie mogę? Przecież jak kichnąłbym, to by was tu zabijał, nie? No przecież to w ogóle nie ma o czym mówić, nie? No to więc Jezus mówi, ja życie oddaję.
No tak, sam je oddaję.
To jest co, to ja je oddaję, ja mam nad tym panowanie, co tu się dzieje.
Mhm. Mhm.
Wy sobie nie, nie wbijajcie do głowy małe człowieczki, że wy tutaj teraz zrobicie coś, nad czym ja straciłem panowanie. Zwariowaliście.
Może właśnie chodzi o to, że jakby ta największa Boża interwencja polega na tym, że ci ludzie byli zdolni zgodzić się na coś takiego, prawda?
Bo do tego prowadzi, widzisz, krzyż to nie jest coś, co zaraz po żłóbku, nie?
Mhm.
<laughs> Chociaż żłóbek sam sobie też był już mo- mocnym zjechaniem w dół, nie?
Tak, tylko kilkanaście lat ukrytego życia, o którym mówiłeś tydzień temu.
No, ty, tylko ty, i, i trzy lata działalności, w której też były różne momenty, nie? I lepsze, i, i, i trudniejsze. Gdzie był, mówił, że masz sobie Belzebuba, gdzie rodzina powiedziała Kobierzyn do Krakowa, Kobierzyn, nie? No, na badania. No więc to nie było łatwe też życie, nie? Gdzie wiele razy sprzeciwiano mu się, gdzie, gdzie przyprowadzili go na, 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 ten, na skarpę, chcieli go zrzucić, nie? No to, to co to, to, to nie jest głaskanie, nie? Więc były trudne, trudne momenty. Ale, yy, ale Jezus powiedział, że widział, pokazał, że ma kontrolę nad tym, nie? Chcę do tego wrócić, że właśnie życie Piotra i Pawła jest pewną drogą naśladowania Jezusa, chociaż każdy trochę inaczej to i, i ta droga troszeczkę jest inna, ale cały czas to jest droga naśladowania Jezusa. I ostatecznie, kiedy idziesz za Jezusem, no to nie ominiesz Kalwarii, nie ominiesz krzyża, no sorry. Nie ominiesz momentu, w którym będziesz, będziesz postawiony przed tym, że albo idziesz własną drogą i robisz tak, jak chcesz, albo musisz zaprzeć się siebie i pójść drogą za Jezusem, nie? No, tego nie ominiesz tego. No natomiast jeśli będziesz wierny do końca, to dojdziesz tam, gdzie doszedł Jezus. Jezus nie doszedł tylko na krzyż, tylko poszedł dalej. Do chwały. Chwała jest ostatecznym celem, ale bramą jest krzyż. No, no i sorry.
Mhm.
Więc w tym znaczeniu ich poprowadził. Ale w momencie, kiedy Jezus daje im zadanie, właśnie posłanie, misję, to oni, tak jak święty Paweł to pisał, to są zawody. I wiele robią, wiele z determinacji. Tak jak sportowiec ma wiele determinacji, tak i oni mieli wiele determinacji, nie? I zobacz, że to nie jest tak, że Jezus ich puści i mówi, no, zobaczymy, jakie będą efekty. Tylko On jest z nimi w tej misji.
Mhm.
I, i nic, nawet tego, co się w głowie nie wyobraża, po prostu niewyobrażalne. Jest, jesteś zamknięty, masz strażników i game over, nie? I, i mówisz, no Jezu, posłałeś mnie i co, nie? A on mówi, posłałem cię i będę realizował to. I potwierał bramę, mówi, idź do, robić to, co ci powiedziałem. Ale strażnicy, co cię to obchodzi? Skup się na tym, co ci dałem. Ćwiczenie ci zadałem. Wykonaj ćwiczenie, jak trener, nie? Wykonaj ćwiczenie. Ale czy to coś da? Co cię to obchodzi? Zaufaj mi, jestem trenerem, ty jesteś zawodnikiem. Wykonaj ćwiczenie, skoncentruj się na tym. Pamiętasz posłanie Jezusa? Jak posyłał? Z nikim drodze nie rozmawiajcie. No bo się rozgadasz i zapomnisz, po co w ogóle wyszedłeś, nie?
Skupcie się na tym. Jak do domu wejdziecie, dobra, jedźcie tam już, co wam dadzą, nie kombinujcie, że tam, y, tam takie czy takie, że zasłonę czy nie zasłonę. Jedźcie to wszystko i skupcie się na tym, co macie robić, nie? To jest niesam-, to mnie, to mnie fascynuje po prostu, nie? Że to jest takie, takie determinujące.
Dobrze, no to chyba tyle starczy, <laughs> jeśli chodzi o to, o, o to dzisiejsze słowo. Yy, mamy nadzieję, że wy również skupiliście się nad tym, o czym tutaj rozmawialiśmy i że i dacie znać o tym w komentarzach. Pamiętajcie też o lajkach i o wsparciu na Patronite, jeśli tylko chcecie, bo to pomaga toczyć się nam dalej. <laughs> Nawiązując do pięknych słów, które kiedyś wypowiedział do ciebie ojciec Roman, którego również pozdrawiamy.
Biegnijmy w tych zawodach, biegnijmy! Czy Roman umówił się ze mną na wyścig.
Tak? Jaki?
<laughs> Na, na korytarzu.
Aha. <laughs> No właśnie. Dobrze, to trzymajcie się w takim razie i szczęść Boże.
Szczęść Boże.